Witam wszystkich serdecznie, Robert z tej strony. W tym filmie chciałem zaprezentować Wam, jak zasilić portfel S block i zacząć zarabiać na tym portfelu. W pierwszej kolejności musimy zalogować się na swój portfel. Zalogowaliśmy się, jesteśmy już na portfelu. Jak widać, ja już zarobiłem sto dolarów w tym projekcie. Stanowi to wartość trzydziestu ośmiu S B O. Kwota S B O każdego dnia wzrasta. Na dzień dzisiejszy wynosi dwa przecinek sześćdziesiąt jeden dolara. Ale do rzeczy. Aby zasilić portfel, przechodzimy na główny ekran. Klikamy kryptowalutę, której chcemy zasilić portfel. Ja zasiliłem portfel, y, kryptowalutą Ethereum, więc klikam Ethereum. Następnie klikamy depozyt. Skanujemy bądź kopiujemy adres na naszą giełdę, portfel, tam miejsce, skąd chcemy przesłać, y, kryptowaluty. Ja akurat przesyłałem z Wirexa. Jak już kryptowaluta dojdzie nam na portfel, zobaczymy ją tutaj na głównej zakładce. Następnie musimy ją skierować do bota. W tym celu przechodzimy do zakładki S K. Jak widać, mam wpłacone trzysta osiemdziesiąt dolarów. Wybieramy opcję Master Staking. Następnie kryptowalutę, w której dokonaliśmy wpłaty. I tutaj ważna rzecz, y, wpłaty dokonujemy tylko w pełnych dziesiątkach, na przykład dziesięć, dwadzieścia, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście. Ja mam czterdzieści cztery dolary, czyli, y, maksymalna kwotą, jak, y, kwota, jaką mogę zasilić, y, konto, jest to czterdzieści dolarów. Klikamy niebieski ptaszek, potwierdzamy, wpisujemy swoje hasło, które ustaliliśmy przy rejestracji do projektu, zatwierdzamy i w tym momencie środki nasze już, y, pracują. Jak widzicie, z trzystu osiemdziesięciu dolarów zrobiło się czterysta dwadzieścia dolarów.
Tutaj w zakładce Staking Record możemy zobaczyć naszą dzisiejszą wpłatę. czterdzieści dolarów, jak widać dwudziestego lipca dwa tysiące dziewiętnastego wpłynęło. W tym miejscu możemy również w każdym momencie zrezygnować i wypłacić swoje środki. Robi się to odwrotnie. Czyli chcemy wypłacić dzisiaj te czterdzieści dolarów, wciskamy cancel. Środki trafiają nam na portfel. Następnie stąd już możemy wypłacić, klikając zakładkę wildraw. Tak to wygląda w skrócie. Jeżeli podobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, będę bardzo wdzięczny. Możecie zarejestrować się z mojego linku. Wszystkie dane rejestracji do konta, do strony, a także linki do giełd będziecie mieli pod tym filmem. I tyle. Dzięki, miłego dnia Wam wszystkim życzę. Pozdrawiam.